Witajcie serdecznie Państwa na kolejnym moim zagramy z Gran Turismo 2. Jeśli będziecie źle coś słyszeć lub coś w tym stylu, nie? No to ja nic z tym nie zrobię niestety. Próbowałem teraz troszkę grę ściszyłem, żeby było bardziej mnie słychać, ale tak jak nagrywam, to tak mnie po prostu dźwięku z gry nie słychać, bo nagrywam ze słuchawek. To trochę, trochę szkoda niestety, nie? Trochę szkoda. No i kolejny powrót, panie Raso. Wiadomo. Kolejny powrót. W planach mam tam do przejechania coś bardzo ważnego. Czyli wiadomo, mam zamiar przejechać całą tutaj tą stroneczkę. <laughs> Ale no, przejechać, znaczy, no, znaczy rozpocząć już to. Rozpocznę to już. No i pierw będziemy jechali White Light White K Cup. No to ja to auto na oczku mam pewne, nie? Takie małe, ślimacze, podobne auto, napęd na tył, a nie ma napędu na tył, a na przód chyba tam jest przeważnie. <laughs> Dobra. Nawet nie domku nie wchodzę, bo wy znacie mój chyba dom. Jeśli oczywiście teraz jesteście, oglądacie, no nie bardzo, ale zachęcam tam wcisnąć, nie, no, nie chcę wam tam zmuszać, ale no tam na dole, w dolnym rogu jest tam, naciśnij zasubskrybuj mój kanał lub oczywiście powiadomienia, jak tam będą. I komentujcie i lajkujcie. <clears throat> Mój głos jest niestety jakiś... O, dobra, już tam <laughs> się ten, dobra. Przechodzimy do tego. Wybór nie będzie chyba prosty, mi się wydaje. Jeśli to auto będzie, które ja chcę, to myślę, że jest, ale nie ten. Tak. 9, 8. Tak, mam zamiar Demio, bo Demio wiadomo, Demio to jest auto takie napęd na przód. Z Gran Turismo 1 znowu auto. No ale co tam, no, bardziej wolę go wziąć niż wziąć sobie inne, nie? Więc, no dobra, no taki kolorek, no nie ma innego wyboru, no. Dobrze, nawet tuningować nawet go nie będę, bo po co przeważnie? Same wolne auta, on właśnie na tym auto jest najbardziej dla mnie polecane, dla mnie, bo to auto jest takie przenośnie fajne, no taki hatchback, może powiem, taki hatchback, taki czterodrzwiowy. Fajne. Nie wiem, czy takie auto istnieje na realu, ale chyba istnieje. Chyba, nie widziałem, ale chyba tak. Bez wielkiego przeciągania, mam zamiar mówić już normalnie. <laughs> Jedźmy wyścig. Pierwszy wyścig będzie bardzo prosty. Jedziemy Rome Short. I włoski wyścig. Krótki. No to wiadomo, manualna skrzynia biegów. Walka lewo, w prawo. I jedziemy. Wiecie, jakie mam auta, nie? Przeważnie jakieś Suzuki, jakąś tam Mazdę jeszcze mamy.
No ale auto też to jest z licencji. Tak, auto z licencji. Wiadomo, innego auta nie ma. To jest Mazda Speed ISA Z1. Tylko w tym wyścigu nie przepraszam, żeby widzieć. Nie. Dlaczego wziąłem to auto? Kurczę, nie chciałem dużo wydawać. Wiecie, ja to oszczędny chłopak, oszczędny gracz. Oszczędny? Dobra, wchodzimy. Och, komputerze, jak ty jeździsz? Przeważnie znowu długo nie grałem, ale no kurczę, ja już muszę coś z tym zrobić. Trzeba zacząć wreszcie nagrywać, bo to już jest po prostu niedorzeczne to, co robię. To taki youtuber jak ja się może ociągnąć, pieprzać się może w tak, źle tak oceniam się normalnie. Może jeszcze nie ma takiego, powiedzmy, dobrego jeszcze sprzętu do nagrywania, no ale ej, staram się. Jadę od najtrudniejszych momentów mojego kanału, więc trudności raczej chciałbym powiedzieć, więc kurczę, kochani, ja tu postaram się najbardziej jak potrafię, nie? Kanał będzie potem rozwijany. Oczywiście, jak ktoś mnie oglądać, oczywiście. No to dawajcie, no próbujcie mnie dogonić, co jest? Auto nie jest takie szybkie. Nie wiem, przeważnie będzie ci około, ile to tak przeliczę, 160 na godzinę. Zaś na drifcie, ale nie ma. No tak, auto gdzieś przed chwilą około 160 km na godzinę. Kilometrów. Jezus. No dobra, nie mówię, że to będzie na razie pierwsza wygrana dnia, bo wiadomo, czy to lol. Coś w tym stylu. Ale oni są słabi przeważnie. Jeśli będę mógł z wyścigiem, to pojadę oczywiście nim, bo to wiadomo, auto to jest pewne zwycięstwo z sami, już mam wygraną. Dziękuję. I trasa pokonana. Więc... Tak. Nie jest nieźle. No dobra, na harcu Mitsubishi więc... Uwaga! Kolejny problem, jaki teraz zauważyłem. Jeśli nie będziecie wiedzieli trasy, to też nie moja wina. Tak, to też nie moja wina, bo Powiedzmy, to jest wina emulatora, <laughs> którego na tym emulatorze nagrywam. No dobra, następny jest jeden short, krótka kolejna z amerykańskich wyścigów. Uwaga! Mogę jechać, czyli powtarzam się, kurczę, nie rób tego. Proszę cię raz, nie rób tego. Blablabla. No dobra, jakie mamy tutaj teraz? Zaś chyba Daihatsu, kolejne Suzuki, nie wiem, Mitsubishi nawet będzie. Witajcie serdecznie Państwa na kolejnym moim zagramy z Gran Turismo 2. Jeśli będziecie źle coś słyszeć lub coś w tym stylu, nie? No to ja nic z tym nie zrobię niestety. Próbowałem teraz troszkę grę ściszyłem, żeby było bardziej mnie słychać, ale tak jak nagrywam, to tak mnie po prostu dźwięku z gry nie słychać, bo nagrywam ze słuchawek. To trochę, trochę szkoda niestety, nie? Trochę szkoda. No i kolejny powrót, panie Raso. Wiadomo. Kolejny powrót. W planach mam tam do przejechania coś bardzo ważnego. Czyli wiadomo, mam zamiar przejechać całą tutaj tą stroneczkę. <laughs> Ale no, przejechać, znaczy, no, znaczy rozpocząć już to. Rozpocznę to już. No i pierw będziemy jechali White Light White K Cup. No to ja to auto na oczku mam pewne, nie? Takie małe, ślimacze, podobne auto, napęd na tył. A nie ma napędu na tył, a na przód chyba tam jest przeważnie. <laughs> Dobra. Nawet nie domku nie wchodzę, bo wy znacie mój chyba dom. Jeśli oczywiście teraz jesteście, oglądacie, no nie bardzo, ale zachęcam tam wcisnąć, nie, no, nie chcę wam tam zmuszać, ale no tam na dole, w dolnym rogu jest tam, naciśnij zasubskrybuj mój kanał lub oczywiście powiadomienia, jak tam będą. I komentujcie i lajkujcie. <clears throat> Mój głos jest niestety jakiś... O, dobra, już tam <laughs> się ten, dobra. Przechodzimy do tego. Wybór nie będzie chyba prosty, mi się wydaje. Jeśli to auto będzie, które ja chcę, to myślę, że jest, ale nie ten. Tak. 9, 8. Tak, mam zamiar Demio, bo Demio wiadomo, Demio to jest auto takie napęd na przód. Z Gran Turismo 1 znowu auto. No ale co tam, no, bardziej wolę go wziąć niż wziąć sobie inne, nie? Więc, no dobra, no taki kolorek, no nie ma innego wyboru, no. Dobrze, nawet tuningować nawet go nie będę, bo po co przeważnie? Same wolne auta, on właśnie na te auto jest najbardziej dla mnie polecane, dla mnie, bo to auto jest takie przenośnie fajne, no taki hatchback, może powiem, taki hatchback, taki czterodrzwiowy. Fajne. Nie wiem, czy takie auto istnieje na realu, ale chyba istnieje. Chyba, nie widziałem, ale chyba tak.
Bez wielkiego przeciągania, mam zamiar mówić już normalnie. <laughs> Jedźmy wyścig. Pierwszy wyścig będzie bardzo prosty. Jedziemy Rome Short. I włoski wyścig. Krótki. No to wiadomo, manualna skrzynia biegów. Walka lewo, w prawo i jadziemy. Wiecie, jakie mamy auta, nie? Przeważnie jakieś Suzuki, jakąś tam Mazdę jeszcze mamy. No ale auto też to jest z licencji. Tak, auto z licencji. Wiadomo, innego auta. To jest Mazda Speed ISA Z1. Tylko w tym wyścigu troszeczkę, żeby widzieć. Nie, ale wiecie. Przeważnie lubię dobrą kawę poranną. Sobie taką dobrą z mleczkiem, z cukrem. Lepiej już.
Wyścig to wyścig, trzeba wygrać. No i też niekiedy nie trzeba, bo może być tak, że też trafi się fail, który mi się zawsze niekiedy trafia. Tak. Pan Mister Fail 2. <laughs> Żartuję. Żartów na pewno. Wygrywamy Red White Cake. No jest to, tak jest, gratulacje. Czy Suzuki były? No, cappuccino, no ale ja to mówię na to cappuccino. <laughs> Cappuccino. Znowu ty mnie goniłeś? Nie, to nie, to już worek z tobą. Cofam moje słowa. <laughs> Ja myślałem, że znowu ten kurde wagon to był. Wagon. I to wygraliśmy teraz. Jak dobrze tak przeliczę, 4, nie 5. Tak, 18 tysięcy. <laughs> Fajnie, nie? Dobra, moje obecne auta, które wam pokazać. Pierwszy, za wygrany pierwszy wyścig, czyli tego Roms Short, wygrałem Mugen Bita. Malusieńkie autko. Nie wiem, czy takie auto w ogóle nawet w rzeczywistości, ale chyba nie ma chyba takich aut. Drugie, to o tym właśnie wspominam, to jest właśnie Demio Aspect. Widzicie, on troszeczkę lekki jest, jest bardzo, bardzo lekki jest, ale też troszeczkę taki ciutek szybszy, powiedzmy szczerze. Nie, już lepiej wolę tego zwykłego Demio. No i Mugen CRX-a dwójkę. No, jakoś wyścigość tam może się nada. No to co, to byłoby na tyle. <laughs> Dziękuję serdecznie na Zagrajmy tego właśnie serii Zagrajmy z Gran Turismo. Dziękuję serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie. O, <laughs> nie wiem jaki będzie, ale <laughs> wiecie sami, no. Do zobaczyska. Cześć.